Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Days Gone. Zostaw oczywiście kciuka, suba, jak jesteś nowy i nie zapomnij też kliknąć sobie dzwoneczka. Możesz też napisać komentarz. Ostatnio bardzo fajnie komentujecie filmy, bardzo Wam dziękuję za to w sumie, bo coraz więcej nas jest i mnie to cieszy. Porozmawiaj z Trekiem, wróć do obozu Hot Springs i to jest chyba ona, tak mi się wydaje. Co tu leży?
Hej, rusz dupę i wracaj do roboty.
To jestem na twojej liście zaufanych, czy nie?
No już, wracaj do roboty. Hej, nie, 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 przestań, wezmę się do roboty. Nie! Cholera jasna! Dość!
Rozejrzyj się.
Przestań!
Pracuj ciężko, a zostawią cię w spokoju.
Jakby w Polsce tak to działało. pięćset plus by nie istniało. Na tych darmozjadów. Obozowe zlecenia. Przywódcy obozów często mają do zlecenia różne prace. Wykonywanie zleceń i misji pozwala zdobywać zaufanie i kredyty. Nasłuchuj radia, żeby wiedzieć, kiedy pojawi się nowe zlecenie lub misja do wykonania.
Słuchaj, jeździłeś kiedyś z takim pobliźnionym włóczęgą? Nosił taki klucz do opon. Mówią na niego Limbo.
Nie kojarzę.
Wczoraj był u nas w obozie. Przewiózł trochę trofeów, wypił parę głębszych, no i wyjechał dopiero jakoś dziś rano.
Tucker nie zajmuje się ochroną. Może powiedz Alkajowi.
Zatłukł dwoje ludzi. Bowman i Hewitt. Kobieta miała tak zmasakrowaną twarz, że nie dało jej się rozpoznać.
Hewitt. Ach, Maria, tak? Jezu, co za skurwiel. Ten Limbo to jakiś miejscowy?
Ponoć mają obóz przy wieży obserwacyjnej służby leśnej na wschodnim stoku Three Finger Jacka.
Dobra, wiem, gdzie to jest. Uff, zajmę się tym.
Bardzo się cieszę.
Okej, na pewno się tym zajmiemy. Dobra, tu gdzieś jest... Yy... Czemu ja tak wolno idę? O. Tu gdzieś jest ziomeczek od motocykli.
Hej, czego potrzebujesz?
No właśnie.
Hej, chcę tylko pooglądać.
Coraz trudniej to dostać.
Zatankuję sobie po prostu.
No dobra.
Ja nic nie zrobiłem.
Do zobaczenia.
Mam już dość.
Okej. Dobra, zobaczmy, gdzie nas ten quest prowadzi. Tutaj, do kolejnego obozowiska. Okej. Tu na stację chyba nie mogę się przenieść, więc musimy sobie tu podjechać. Tutaj bym też wrócił, bo znalazłem sobie w necie taką mapkę, gdzie są wszystkie te rzeczy jakby mm, pozaznaczane, związane właśnie z...
Siema, stary.
Hej, co tam słychać?
Związane właśnie z takimi odkryciami, znajdźkami.
Ej, czekaj chwilę, otworzę ci.
A, jak
Dzięki. I wiem już mniej więcej, gdzie tam jest to trzecie gniazdo, nie? Więc w pewnym momencie gry na pewno się tam udam. Ale na razie jedźmy robić kolejnego questa. Daleko nie mamy. A dzięki temu, jak sobie tutaj jedziemy, odkrywam sobie kolejne kawałki mapy. Chciałbym w końcu jakieś zwierzątko też upolować. Tylko zanim ja je zauważam, to ono już słyszy mnie z daleka, jak jadę na motocyklu i ucieka. Co to za dźwięki? Tam jakaś miejscówka jest z zombiakami. O! Cele zleceń. Cele zleceń to mordercy, którzy są poszukiwani przez ocalałych z obozów. Aby ukończyć zlecenie, odszukaj swój cel i wróć do obozu z dowodem jego śmierci. Dobra. Pójdziemy sobie już ten kawałek z buta. Oho. Oho.
Okej.
No niestety mają snajpera. Ja nie za bardzo wiem, jak sobie na takiego snajpera poradzić w tej chwili. Chłop jeszcze się w okienku schował, nie?
No. Dziękuję bardzo.
Hej, Tucker, jestem na miejscu. Wygląda na to, że Limbo i jego ekipa zadomowili się tu jak gdyby nigdy nic. Mówiłaś, że ma blizny, ale znaczy może coś więcej. Co jeszcze możesz mi powiedzieć?
Nosi zielony płaszcz. Wygląda w nim jak jebany leprikon. Przynieś mi ten jego klucz do opon. Ma być pokryty tym, co zostało z mordy tego skurwiela.
E, dobra, bez odbioru.
Dobra, no widzimy tego, co mamy znaleźć. Pytanie, czy tu jeszcze ktoś jest. No snajperki nie ma, bo już by w nas celował.
O nie, nic z tego.
Mamy tu jakąś dziurę w płocie? Niestety nie.
O, Ogień osłonowy! Ostrzał!
Mamy rannego!
Nasz Mamy rannego!
No dawaj, dawaj, dawaj!
No spokojnie.
No, dawać na niego!
A, tutaj jesteś.
Sukinsyn chowa się w tamtych krzakach, na pewno! Chowa się w krzakach!
Chowa się w tych krzakach!
Brać go! No dawaj! Chowa się w krzakach.
Ognia, ognia!
Byłaś tutaj. Gdzieś...
Wydaje mi się, że chyba leżą wszyscy, no właśnie.
Dobra, jazda z tym. Okej. No dobra, Limbo, gdzie jesteś? Ta, myślę, że wpadniesz do Hot Springs, żeby się trochę zabawić. Co nie? A, to się przyda.
Każde medykamenty się przydają. Przeszukajmy ich. Pozbierajmy wszystko, co tu się da stąd zabrać. O, coś, co mi jest bardzo przydatne aktualnie.
To mi się przyda.
Tu gdzieś coś jeszcze mam. A, tutaj snajpera na górze ściągnąłem. Dobra, wejdźmy. Ekwipunek pełny. No cóż. Tak to jest, jak gramy sobie na spokojnie, na najniższym poziomie, no to mamy potem przepełniony cały czas ekwipunek, nie?
Więcej złomu.
Trochę złomu, git, paliwko.
Kanister.
Na razie zostawmy sobie tutaj. Będziemy wychodzić, to weźmiemy. Mamy broń białą, mamy ostrze, ok. To mamy full, dobra. Trochę złomu znowu, git.
Zbierzmy w takim razie trofeum z tego typeczka. O kurwa! Ale się wystraszyłem, ty, no tu już kurwa miało nikogo nie być. <laughs> Ja pierdolę.
Co ty do diabła robisz? Ej,
Wciąż masz przy sobie żelaznego zęba.
Co wy tu jeszcze robicie?
Wciąż masz przy sobie żelaznego zęba, nie?
Ja pierdzielę. No kurna się obsrałem nieźle. Strasznie mało złomu zostało. Dobra, nic tu więcej nie ma. Przynajmniej na tej wieży. Zobaczmy sobie jeszcze tutaj. Tu mamy max tego, max tego. Siekiera. Tam jeszcze jakiś zwiadowca siedzi, stoi w sensie. Fajnie. Że całe już obozowisko wyczyszczone chyba. A tam ktoś jeszcze jest. Można było fajnie zejść. Teraz już wiem, dlaczego podszedłem od razu od tamtej strony. <laughs> Ciekawe, nie? Bo strzelaliśmy za kałacha bez tłumika. Więc ta osoba, która tutaj gdzieś poszła, powinna wiedzieć, że my tu byliśmy, nie?
Co tu się stało?
Ktoś tu się zabawił i ściągnął ci cały oddział.
Co u diabła?
Żegnaj. No dobra. Gotowe. Zbierzmy sobie paliwo. Idźmy do motocykla. Dolejmy benzynki i jedźmy oddać questa.
Pieszcy, świetnie. Na mnie czekacie, co?
No jeszcze tych tu brakowało.
A mogę im motocykle porozkręcać? Czy nie mogę na przykład czegoś takiego zrobić? No i zapomniałem dolać benzyny, dobra, walić. Wracajmy oddać questika. Dobra, tędy chyba do góry, nie? Źle pojechałem.
Mam cię.
Chciałem to zawsze z kuszy zrobić. Okej. A chyba to nic nie zmienia, nie?
Świeże mięso. Uff, dobra.
Z czego to zrobię? Dobra, jedźmy do obozowiska, oddajmy tego to zlecenie i zobaczmy, co dalej będziemy robili. Bo ja bym szczerze mówiąc podjechał sobie tam na północ i wyczyścił to jedno gniazdo, które nam tam zostało. O, drzewo. Ale zobaczymy, może jeszcze jakiegoś questa dostaniemy, jak oddamy to zlecenie, nie? Będziemy wtedy kombinować i decydować co i jak i gdzie.
Ktoś jest przy bramie. To włóczęga. Puść go! Hej, masz co robić?
Ty po swój motocykl?
Siema. A gdzie ja to zlecenie? Tu mogę oddać to zlecenie? Bo tu, nie?
Chcesz czegoś?
I co znalazłeś, skurwiela?
Ta, mam też tego żelaznego zęba, jak prosiłaś.
Ach, dobra robota. Dick, zawsze mogłam na ciebie liczyć. Nie mam pojęcia, gdzie zniknęliście z buzerem, ale dobrze znowu cię tutaj widywać.
Kręcimy się po okolicy, Tucker, więc jak czegoś potrzebujesz, wiesz, jak mnie znaleźć.
Idź do Alkaja, zaktualizuję ci kredyty.
Okej, misja wykonana. Zaufanko rośnie. Łowca nagród, questik. Brak dostępnych zleceń, okej. Jeden kilometr do questa kolejnego, tamto mi się odpaliło, dobra. Ale ja bym chciał podjechać tutaj, ponieważ to miejsce, gdzie jest ten, e, ten znaczek, jest tu. W tym miejscu mniej więcej.
Hej, czego potrzebujesz?
E, paliwo.
Hej, jak tam leci?
Bardzo proszę.
No i naprawę też wezmę. pięć dolców to niedużo.
Pozwól, że rzucę okiem.
Okej. Gdzie mój motocykl? A, przestawiliście, no tak.
Pomóc ci?
Ech, tylko się rozglądam.
Nie, dzięki.
Na razie.
Dobra, czy ja mam... Mam, a, nie sprawdzę teraz.
Poczekaj chwilę. Otworzę to.
A, jak będzie?
Dzięki. Dobra, jedziemy. Jedziemy do strefy lęgowej i zrobimy sobie do końca tą miejscówkę. Kolejne zwierzątko.
O, zaraz, nie wypaliłem jeszcze całej strefy lęgowej.
To prawda, dlatego tu wracamy. Była horda wtedy, nie? Gdzieś w tym miejscu. Dobra. I tu wtedy jechałem w tamtą stronę jakoś, a teraz pojedziemy sobie tutaj w lewo. Bo tu gdzieś jest to... Właśnie. Tutaj jest. Tutaj jest ostatnie lęgowisko mobów. A ja tu nikogo nie ma w ogóle, dobra. O, złom, git.
Czuję smród. Ach, muszę być już blisko.
Nie to. Yy, cyk, mołotowik.
Ach, kolejne. Czas je spalić.
A ten skąd się tu wziął, ty, lol?
Kolejne trofea.
Strefa lęgowa nad Patience Lakes. Hot Spring, zaufanie. Eksterminator stref lęgowych, okej. Ten ewidentnie nie ma ochoty wyjść. Dobra. Więc to mamy gotowe. W ogóle ten z samochodu wyskoczył, nie? Ktoś go Uberem przywiózł do nas. Dobra, ale chciałbym jeszcze sprawdzić to.
Tą wieżę. Wejdźmy sobie na górę i zobaczmy, czy coś tutaj ciekawego na górze będzie. Bo są po całej mapie rozsiane te rzeczy, które nam dają H P, staminę i skupienie. I możliwe, że na przykład na takiej wieży też będzie. Ostatnio właśnie w jakiejś tutaj jaskini gdzieś chyba niedaleko znalazłem taką rzecz. Więc nie zaszkodzi sobie wejść na taką wieżę i sprawdzić też, czy tutaj gdzieś tego nie ma. Dobra. O, jest złom na przykład. Tutaj jest tłumiczek kolejny jakiś. No niestety. To by było na tyle. Ale i tak spoko, bo przynajmniej trochę złomu i tłumik kolejny się znalazł. A złom jak najbardziej jest git, bo mogę sobie dzięki temu ulepsza-, e, naprawiać nasze podręczne bronie. No i motocykl w razie czego mam też czym naprawić, jakbym się gdzieś rozwalił. Tu jeszcze coś leży. Zobaczymy zaraz. I tu coś może jeszcze być z tej strony, więc też sobie sprawdzimy. Tu są po prostu nagrobki. No tutaj i tak nic nie ma oprócz butelki, z której możemy zrobić potem koktajl kolejny. Pytanie, czy mamy? Mamy z czego wykonać, dobra, okej. O, złomu mamy full. Więc naprawimy to i podniesiemy. Dobra. Git. Więc ten teren mamy też gotowy. I zobaczmy sobie, gdzie teraz byśmy jechali. Jechalibyśmy do wątku fabularnego, tam. No ma to trochę sensu, bo tutaj żeśmy wyczyścili to. No dobra, no to jedźmy tam. Tutaj też mniej więcej już wiem, gdzie, gdzie to jest. Tutaj w tym miejscu trzeba podejść, żeby to wyczyścić. No i tutaj też mamy sporą część mapy odkrytą, a z tej strony praktycznie nic jeszcze nie odkryłem. Dobra, no jedźmy. Najwyżej jak pogadamy tam, to sobie zakończymy odcinek i będziemy z tamtego miejsca już kontynuować. Może jeszcze na coś po drodze trafimy ciekawego do zbadania. To się zatrzymamy i zrobimy tam coś. Ale na razie jedźmy.
Kurwa.
Sorry, no.
W takich miejscówkach pewnie są jakieś tam rzeczy do znalezienia, no ale ja przeważnie mam cały czas fulla, nie?
No maci. Ciekawe, czy od dawna robicie zasadzki
O, no i widzicie, znalazło się coś po, po drodze.
i napadacie na transporty zaopatrzeniowe.
No i znalazło się coś po drodze do zrobienia. Fajnie by było, jakby ktoś mi powiedział, co to są te znaki zapytania, nie? Bo one co jakiś czas tu gdzieś się pojawiają i tak dalej, mrugają. A ja za cholerę nie mam pojęcia, co tam w nich jest, nie?
Dzikie zwierzęta na drodze. Aha. Jeszcze dwa lata temu byłaby kraksa.
Tak się poluje. Halo, mogę przeszukać? No, git. Pierwszy raz chyba zwierzątko ode mnie nie uciekło, tylko zostało. Jak widzicie? I właśnie w ten sposób... O kurwa, snajperinio jest.
Muszę ich wszystkich pozabijać. Aż do ostatniego skurwiałego bydlaka.
Jest snajperinio, moi drodzy. No kurwa, widzisz mnie naprawdę? Zastanawiam się, czy nie zamiast kałacha nie wziąć sobie jakoś snajperki, nie ogarnąć w tej grze. Miałoby to trochę sensu. Niezłą pułapkę tu. Oczyść obóz wypadowy. piętnaście osób tu jest.
Jeden załatwiony. Do roboty.
Siema, byku. Snajper z tamtej strony jest w tej chwili, więc git. Tego typa będzie łatwo ściągnąć, bo nikt na niego nie zwraca uwagi w tej chwili.
Widziałem coś.
Orła cień.
Coś się tam chyba rusza. Kurwa mać, on nie żyje.
Ilu włóczęgów do tej pory napadliście, co?
Nie żyje! Ktoś tam był.
Tam się ziomek zbugował o ścianę w ogóle. No właściwie auto. Okej, tu jeszcze ktoś jest z tej strony gdzieś dalej. O, ty, odbugował się. No nie mogę go oznaczyć, halo.
Wiem, gdzie jesteś! Myślisz, że tam jest bezpieczny.
Niezły snajper.
Brać go! Przeładowuję!
A ty kurwo żyjesz jeszcze?
Jazda!
Nie ukryjesz, sukin synu.
Zajdź go z boku!
Już tylko jeden.
To prawda.
A, dostałam!
O, to już wszyscy. A, teraz już nie będziecie organizować żadnych napadów w okolicy.
No i pięknie.
Dobra, gdzie ukryliście ten swój bunkier, co?
A właśnie, bunkier teraz jeszcze, no.
Że go mieliście.
Będę mógł tutaj się szybko przenosić teraz, dzięki temu, że ich wziąłem i zczyściłem. Mm, uleczmy się. I wytwórzmy sobie przy okazji też. Tu jeszcze gościa chyba ściągnąłem, nie? Tak. Zastanawiam się serio, czy nie wziąć sobie snajpereczki do mojego ekwipunku.
No i teraz pytanie, gdzie jest ich bunkier, nie? Z tej strony myślę. Ale wydaje mi się, że chyba nie. Kurna, jakie tu przejście jest zrobione do nich. Dobra, z tej strony nie może być, bo wyszedłem jakby z pola zaznaczonego. Może w budynku. Co to? Dobroczynne działania gorących źródeł Beer Hot Springs. Okej. Złom tu leży, więc też zbiorę. Trochę lipa, że tak długo trzeba przytrzymywać to zamiast od razu kliknąć i podnieść to, co bym chciał zebrać. Dobra, gdzie ten bunkier może być? Gdzieś ten snajper zginął. Dobra, nie ma co was przetrzymywać, ja sobie tutaj poszukam na spokojnie tego bunkra i zaczniemy sobie w tym miejscu, jak już znajdę kolejny odcinek, a następnie pojedziemy do naszego questa, którego już zaznaczyłem wcześniej. Dzięki za oglądanie, widzimy się w kolejnym odcinku jutro. Trzymaj się, miłego popołudnia, cześć!